Szczerze mówiąc, to dzisiaj bardzo się zmęczyłam. Wydaje mi się, że też bardzo mocno poszłam jak na siebie, bo faktycznie gdzieś tam na te 300 metrów wyszłam raczej z przodu, co mi się raczej nie zdarza. Ktoś mi powiedział tutaj jakiś czas temu, że tak będzie, to na pewno brałabym to w ciemno. Tutaj jeszcze myślę, że to potęguje to, że mamy dwa medale. Naprawdę się bardzo cieszę, że Ania też zdobyła brąz, bo to no, jest super, w ogóle jest super, <laughs> jeszcze super prognostyk przed sztafetą, w której myślę, że będziemy walczyć o złoto. Jakby się udało stąd przywieźć dwa medale, to w ogóle byłoby niesamowicie. Pierwsze moje mistrzostwa Europy seniorów, na których startuję indywidualnie i od razu medal, naprawdę mnie to cieszy, zwłaszcza że poziom był bardzo wysoki, no bo jak gdzieś tam złamałam 50 sekund i to dało srebro, to można powiedzieć, że prawie tak jak w Mistrzostwach Świata, bo właściwie wydaje mi się, że na Mistrzostwach Świata złoty medal był podobnym wynikiem, <laughs> chociaż dalej było trochę gorzej, no ale tak jak mówię, to jest niesamowity poziom i faktycznie widać, że w Europie też poziom poszedł do przodu, myślę, że to już jest poziom światowy. Femke na razie jest nie do dogonienia, ale wierzę w to, że za 2 lata to ja już będę pierwsza. <laughs> Będę chciała się poprawiać, ale na razie mnie cieszy to na pewno to, co mam, bo tak jak mówię, jest srebrny medal, drugi wynik w życiu poniżej 50 sekund, gdzie wcześniej, tak jak mówię, wydawało mi się to nieosiągalne, tak teraz po prostu już 2 razy złamałam tą granicę i wierzę w to, że będę dalej, że dalej będę po prostu biegać na tym poziomie. No i no co, no po prostu się cieszę, no nie da się tego inaczej powiedzieć. Cieszę się z tego, że jestem tu, gdzie jestem i mam nadzieję, że po prostu zdrowie i szczęście troszkę będzie mi sprzyjać, to wierzę w to, że będę dalej się rozwijać tak, jak się rozwijam. Nie, szczerze mówiąc, to dzisiaj bardzo się zmęczyłam. Wydaje mi się, że też bardzo mocno poszłam jak na siebie, bo faktycznie gdzieś tam na te 300 metrów wyszłam raczej z przodu, co mi się raczej nie zdarza, ale stwierdziłam, że trzeba zaryzykować, że chcę walczyć tutaj o złoty medal, więc poszłam bardzo mocno. No, dzisiaj nie starczyło mi na końcówce sił, ale cieszę się, że w ogóle podjęłam tą walkę, no bo tak jak mówię, Femka jest niesamowita i tutaj innej siły nie było niż po prostu tak zaryzykować. No na razie ja na 49,40 nie jestem, ale wierzę w to, że będę się zbliżać do tych wyników i myślę, że w sztafecie będziemy walczyć o złoto, trzeba to mówić, bo mamy taki niesamowity team w tym momencie. 3 Polki w finale, 2 medale, no myślę, że nie może być inaczej.